James i ja zaczęliśmy pracę w Keystone Data Analytics w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tuż przed pandemią. Byliśmy dobrymi przyjaciółmi. W każdy piątek wychodziliśmy na drinka z kilkoma innymi informatykami. Jak większość firm technologicznych, Keystone przeszło w dwa tysiące dwudziestym roku na pracę całkowicie zdalną, przez co James i ja straciliśmy kontakt. James zawsze wyłączał kamerę na spotkaniach. Przez cztery lata nie widziałem jego twarzy. Pewnego ranka przez pomyłkę włączył kamerę. To, co zobaczyłem, było tak straszne, że nigdy tego nie zapomnę. Czy ktoś ma jakieś problemy? Zapytała Mary podczas naszego porannego spotkania. Wykresy szeregów czasowych nie wyglądają dobrze, powiedział James. Myślę, że coś jest nie tak z rejestrami dat. To ja napisałem kod, więc powiedziałem Jamesowi, że się tym zajmę. Firma Keystone opracowała platformę analityki danych dla organizacji rządowych. Niedawno podpisaliśmy kontrakt o wysokości miliarda dolarów na budowę nowej platformy dla projektu badawczego C I A. Wszystko w tym projekcie było objęte ścisłą tajemnicą. Wszyscy byliśmy zmuszeni uzyskać poświadczenie bezpieczeństwa. James był jedynym wyjątkiem. Posiadał wszelkiego rodzaju uprawnienia, których reszta z nas nie miała. Kiedy wszyscy zostali zmuszeni do powrotu do biura, on również był jedynym, któremu pozwolono pracować całkowicie zdalnie. Kiedy go o to zapytałem, powiedział mi, że jego wujek pracował dla C I A i że wcześniej pracował nad kilkoma innymi projektami powiązanymi z C I A, które wymagały poświadczenia bezpieczeństwa wysokiego poziomu. W Keystone cenili jego kompetencje i chcieli, żeby był zadowolony. Po przejrzeniu kodu wydawało mi się, że znalazłem problem. Naprawiłem go, a następnie wysłałem wiadomość do Jamesa na Teamsach i poprosiłem, żeby jeszcze raz spojrzał na wykresy szeregów czasowych. Powiedział, że nadal nie wyglądają dobrze. Czy mogę do ciebie zadzwonić? Zapytałem. Zgodził się. Rozpocząłem wideo rozmowę, spodziewając się, jak zwykle, że James dołączy z wyłączoną kamerą. Zamiast tego jednak na ekranie pojawiła się jego twarz. Wyglądał jak szkielet. Jego oczy też były zupełnie białe, ale co dziwniejsze, na jego ramionach siedział drobny, zdeformowany mężczyzna z haczykowatym nosem i czarnymi paciorkowatymi oczami, ciągnąc go za włosy.
Ekran Jamesa zrobił się czarny. Dzięki, że się tym zająłeś, Cameron. Powiedział, jakby nic się nie stało. Wykresy szeregów czasowych wciąż są rozmazane. Przyglądam się danym, a daty nadal nie wyglądają dobrze. Ledwo usłyszałem, co powiedział. Nadal byłem w szoku. Zamarłem. Wszystko w porządku? Zapytał. Przepraszam, czy możesz powtórzyć? Daty w danych nie zgadzają się z datami na wykresie. Ponownie przeskanowałem oczami kod. Ledwo mogłem się skupić. Wciąż myślałem o tym, co właśnie zobaczyłem. Będę musiał do ciebie oddzwonić później. Powiedziałem i zakończyłem rozmowę. Nie mogłem uwierzyć, że to, co widziałem, było prawdziwe. Mówiłem sobie, że to tylko moja wyobraźnia, ale wiedziałem, że tak nie było. Podszedłem do boksu naszej liderki zespołu, Mary. Upiła łyk herbaty, a potem spojrzała na mnie. Co się dzieje, Cameron? Właśnie rozmawiałem z Jamesem. Widziałem go. Nie wyglądał dobrze. Naprawdę go widziałeś? Wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale w pokoju był z nim ktoś jeszcze. To znaczy? Siedział na ramionach Jamesa i ciągnął go za włosy. James wyglądał, jakby nie jadł od tygodni. Uważasz, że jest ofiarą przemocy? Nie mam pojęcia, co się dzieje, ale nie mogę przestać myśleć o tym, co widziałem. Może powinniśmy zajrzeć do niego po pracy. To świetny pomysł. Mary i ja zaplanowaliśmy, że po pracy pojedziemy razem do apartamentowca Jamesa. Dotarliśmy tam około szóstej. Zadzwoniłem do jego mieszkania. Kto tam? Zapytał. Mary i Cameron z pracy. Powiedziałem. Co tu robicie? Byliśmy w okolicy. Pomyśleliśmy, że zapytamy, czy nie chciałbyś wyskoczyć z nami na drinka. Jestem zajęty. Widziałem cię dziś na kamerze. Widziałem też drugą osobę. Mary i ja chcemy się tylko upewnić, że wszystko w porządku. Przepraszam, to był mój siostrzeniec. Po prostu się wygłupiał. Opiekuję się nim, póki moja siostra jest poza miastem. Gdybyś zechciał zejść na dół i porozmawiać z nami przez chwilę, zaczęła Mary, to poczulibyśmy się o wiele lepiej. Zawahał się, ale w końcu się zgodził. Na żywo wyglądał jeszcze gorzej niż na kamerze. Blady i chudy, z szyją pokrytą siniakami. Co ci się stało w szyję? Zapytała go Mary. Mój siostrzeniec uwielbia skakać mi po ramionach. Uważa, że to zabawne. Osoba, którą widziałem na Teamsach, wcale nie wyglądała jak dziecko. Powiedziałem. Czy mógłbym na chwilę skorzystać z twojego telefonu? Zapytał. Jasne. Odblokowałem telefon i dałem mu go. Powtórzył, nie myśl. Po czym szybko napisał krótką wiadomość, a potem oddał mi telefon.
Muszę wrócić na górę, powiedział. Wrócił do windy. Kiedy się odwrócił, zauważyłem, że z karku skapuje mu krew. Co on napisał? Zapytała mnie Mary. Zadzwoń do mojego wujka. Chimera trzy jest na wolności. Czuliśmy się nieswojo, ale postanowiliśmy wrócić do domu po tym, jak ustaliliśmy, że następnego dnia spróbujemy znaleźć numer telefonu jego wujka w pracy. Kiedy wróciłem do mieszkania, było już późno. Zbliżała się dziewiąta wieczorem. Nie jadłem jeszcze kolacji, a byłem głodny, więc szybko zjadłem trochę ekspresowego ramenu i od razu poszedłem spać. Nie mogłem jednak zasnąć. Leżałem, gapiąc się w sufit, myśląc o Jamesie i zastanawiając się, co się dzieje. O północy mój laptop eksplodował od setek powiadomień o wiadomościach z Teamsów i Slacka. Nasza platforma musiała się zepsuć, pomyślałem. Pobiegłem do laptopa i zalogowałem się, tylko po to, żeby zobaczyć, iż wszystkie wiadomości były od Jamesa. Muszę z tobą porozmawiać, pisał w kółko. Zadzwoniłem do niego. Jego blada, koścista twarz pojawiła się na ekranie mojego laptopa. Jego oczy były zupełnie białe. Ten dziwny mężczyzna siedział mu na ramionach i jechał na nim jak na koniu. Przerażasz mnie, powiedziałem. Musisz zająć się swoimi sprawami. Wypowiedział te słowa nieznajomy mężczyzna, a potem James je powtórzył. Jeśli jeszcze raz będziesz nas niepokoił, pożałujesz. Zakończył rozmowę. Następnego ranka w pracy opowiedziałem Mary, co się wydarzyło. Czy powinnam zawiadomić o tym dział H R? Zapytała. Spróbujmy najpierw skontaktować się z jego wujkiem. Myślę, że użył swojego wujka jako referencji w swoim podaniu o pracę. Powinnam mieć gdzieś w aktach numer jego telefonu. Mary znalazła numer i mi go podała. Podczas naszej rozmowy James wysłał jej maila, w którym napisał, że musi opuścić poranne spotkanie. Złapała go grypa i miał problemy z wstawaniem z łóżka. Mam nadzieję, że jego wujek będzie mógł pomóc, powiedziała. Zadzwoniłem do wujka Jamesa, jak tylko wróciłem do swojego boksu. Nie odebrał, więc zostawiłem wiadomość. Nazywam się Cameron. Pracuję z twoim siostrzeńcem Jamesem. Ostatnio zachowuje się bardzo dziwnie. Martwię się, że może mieć kłopoty. Prosił mnie, żebym do ciebie zadzwonił. Powiedział, że Chimera trzy jest na wolności.
Zostawiłem mu swój numer i próbowałem nadrobić zaległości w pracy. O piątej wyszedłem z roboty i pojechałem metrem do domu. Na schodach mojego budynku stał mężczyzna w średnim wieku z krótko ostrzyżonymi włosami. Cameron? Zapytał. Czy jesteś wujkiem Jamesa? Roger uścisnął mi dłoń. Chodźmy porozmawiać w jakieś spokojniejsze miejsce. Poszliśmy do parku po drugiej stronie ulicy. Potem usiedliśmy na ławce z dala od placu zabaw. Musisz mi powiedzieć wszystko, co widziałeś, powiedział. To było tylko kilka sekund rozmowy przez Teamsy. Opowiedziałem mu o mężczyźnie na ramionach Jamesa, o tym, jak James wyglądał. Od jak dawna James zachowuje się dziwnie? Zapytał. Do wczoraj nie wiedziałem, że dzieje się z nim coś złego. Musisz wrócić ze mną do jego mieszkania. Musisz spróbować go znowu wyprowadzić na zewnątrz. Roger zaparkował niedaleko. Zabrał mnie do swojego samochodu, a potem zawiózł nas do apartamentowca Jamesa. Ponownie zadzwoniłem do mieszkania. Kto tam? Zapytał. To ja, Cameron. Czego chcesz? Zadzwoniłeś dzisiaj, że jesteś chory. Chciałem się upewnić, że wszystko u ciebie w porządku. Nic mi nie jest. Jedna z sąsiadek Jamesa weszła do budynku. Roger i ja weszliśmy za nią przez frontowe drzwi. Następnie pojechaliśmy windą na górę do mieszkania Jamesa. Poczekam tu na tyłach, powiedział Roger. Spróbuj go wyciągnąć z mieszkania. Poszedłem i zapukałem do drzwi Jamesa. Kto tam? Zapytał. Cameron, chcę tylko chwilę pogadać. Zostaw mnie w spokoju. Dlaczego po prostu nie powiesz mi, co się dzieje? Nagle drzwi do mieszkania Jamesa się otworzyły. James złapał mnie za ramię i wciągnął do środka. Przez sekundę małe zdeformowane oczy tego małego człowieczka wbiły się w moje. Potem okropny szum w uszach wypełnił moją głowę. Ciśnienie w czaszce narastało, aż poczułem, jakby mózg miał zaraz eksplodować. Mały mężczyzna pobiegł do sypialni, wyskoczył przez okno i zbiegł po schodach przeciwpożarowych. Wracaj tu, Kevin! Krzyknął Roger. Pobiegł do okna sypialni, ale postanowił go nie gonić. Roger wrócił do Jamesa. Jak się czuje? Nie wygląda dobrze, powiedziałem. Uklęknął i sprawdził puls Jamesa. Jego twarz zbladła. On nie żyje. Wpatrywałem się w jego ciało. Nigdy wcześniej nie widziałem zwłok. Dziwnie się czułem, patrząc na nie. Nie byłem pewien, jak zareagować. Z tego też powodu po prostu powiedziałem Rogerowi, że mi przykro. Przyjechała policja. Roger wyjaśnił, co się stało. Potem zaproponował, że podwiezie mnie do domu.
Podczas jazdy samochodem starał się wyjaśnić, co się stało. Kevin jest bronią, która nam uciekła. To pasożytniczy empata. Ma zdolność przyczepiania się do ludzi, czytania w ich umysłach i wpływania na ich zachowanie. Kto wie, jak długo był podłączony do Jamesa. Żeby tak wyssać jego umysł, musiał być z nim związany przez lata. Pokręcił głową. Przez najbliższe kilka dni musisz być bardzo ostrożny. Kevin będzie szukał nowego gospodarza. Jeśli miał okazję zeskanować twój umysł w mieszkaniu Jamesa... Urwał. Poszedłem do siebie, zasłoniłem wszystkie rolety i zgasiłem światła. Położyłem się w łóżku i próbowałem zasnąć, ale w ogóle nie spałem. Następnego ranka w pracy poszedłem do boksu Mary, ale jej tam nie zastałem. Tuż przed naszym porannym spotkaniem nasz kierownik wysłał maila z informacją, że Mary jest chora i spotkanie zostało odwołane. Napisałem do niej na Teamsach. Mam nadzieję, że zbytnio cię nie rozłożyło. Masz czas, żeby porozmawiać? Odpisała od razu. Nadal wymiotuję. Kiedy tylko poczuję się lepiej, zadzwonię. Próbowałem coś zrobić. Przez to wszystko, co stało się z Jamesem, miałem spore zaległości. Pracowałem do siódmej. Potem wróciłem do domu, zjadłem kolację, a następnie siedziałem przed telewizorem i oglądałem mecz N B A. Pod koniec pierwszej kwarty poczułem się dziwnie. Miałem lekkie zawroty głowy. Czułem też dziwny nacisk na oczy. Poszedłem do łazienki, połknąłem dwie tabletki Advilu i postanowiłem po prostu pójść spać. Następnego ranka Mary wróciła, aby poprowadzić poranne spotkanie. Jednak pracowała z domu, więc przez cały czas nie włączała kamery. Potem napisałem do niej na Teamsach. Masz czas, żeby porozmawiać? Przepraszam, ale jestem zawalona pracą. Muszę nadrobić parę spraw. Opowiem jej o Jamesie później. I tak, szczerze mówiąc, nie wiedziałem, jak jej powiedzieć, że James nie żyje. Dzień ciągnął się w nieskończoność, aż w końcu udało mi się wrócić do domu. Ugotowałem trochę ramenu, odcedziłem go i włożyłem do dużej szklanej miski. Wymieszałem z saszetką przypraw i obserwowałem, jak proszek rozpuszcza się w bulionie. Wtedy mój wzrok się rozjechał. Zacząłem widzieć podwójnie. Coś w mojej czaszce zaczęło naciskać na moje oczy. Mrugnąłem i nagle leżałem na kanapie, a miska ramenu była w połowie pusta. Wstałem zdezorientowany i sprawdziłem godzinę. Minęło trzydzieści minut, odkąd byłem w kuchni. Głowa mi pulsowała, więc poszedłem do łazienki i połknąłem dwie tabletki Advilu, tak jak poprzedniej nocy.
Nagle usłyszałem głos, który szepnął mi do ucha: wyjdź na zewnątrz, Cameron. Co? Rozejrzałem się po pokoju, szukając osoby, która do mnie przemówiła, ale nikogo tam nie było. Ponownie usłyszałem głos. Tym razem dochodził z daleka. Podszedłem do okna w salonie i spojrzałem na park. Mary stała w świetle jednej z latarni. Kevin siedział jej na ramionach i machał do mnie. Zasłoniłem rolety, pobiegłem do sypialni i schowałem się w szafie. Potem wziąłem telefon i zadzwoniłem do Rogera. Nie odebrał. Zostawiłem wiadomość. Kevin tutaj jest. Jest przed moim budynkiem. Trzymałem telefon w drżących dłoniach, próbując przesłać moje myśli do umysłu Rogera. Zadzwoń do mnie, zadzwoń do mnie. W końcu mój telefon zawibrował, a na ekranie pojawiła się wiadomość tekstowa. Za dwie minuty będę. Zachowaj spokój. Próbowałem odpisać, ale wtedy moje pole widzenia gwałtownie się rozszerzyło. Moje oczy wypełnił biały szum. Gdy szum zniknął, stałem w parku obok pustego placu zabaw. Nad moją głową na nocnym niebie świeciły gwiazdy. To piękna noc, prawda, Cameron? Powiedziała Mary Kevin. Taka spokojna, taka cicha. Mary podeszła do mnie. Jej oczy były zupełnie białe. Kevin trzymał ją za warkocze jedną ręką, a palce drugiej wbijał w jej kręgosłup. Zacząłem biec, ale nogi mnie nie słuchały. Możesz próbować uciec, powiedziała Mary Kevin, ale przede mną nie uciekniesz. Nie mogłem pozwolić sobie na taki koniec. Zmusiłem się, żeby biec dalej. Niestety, jak w koszmarze, mimo że moje nogi się poruszały, ja nie ruszyłem do przodu. Spojrzałem za siebie i zobaczyłem Mary Kevina, powoli zmierzających w moim kierunku. Na kolana. Powiedzieli, muszę na ciebie wejść. Nie mogłem już kontrolować swojego ciała. Uklęknąłem na ziemi. Kevin wyciągnął palce z szyi Mary i zeskoczył jej z ramion. Upadła na ziemię, tracąc przytomność. Poznajmy się lepiej, powiedział Kevin. Obszedł mnie dookoła i złapał za garść włosów. Jednak gdy tylko zaczął wspinać się na moje ramiona, w uszach rozległ się przeraźliwy, piskliwy dźwięk. Kevin upadł i zaczął krzyczeć z bólu. Zatrzymajcie to! Roger podszedł do nas, wyciągając przed siebie coś w rodzaju głośnika. Byłeś bardzo niegrzeczny, Kevinie, powiedział. Zraniłeś wiele osób. Nie chcę wracać. Wokół nas pojawili się uzbrojeni żołnierze, ubrani w kamuflaż, z twarzami zakrytymi czarnymi maskami.
Kevin leżał na ziemi, drżąc z bólu, a oni go skuli. Następnie zaciągnęli na tył furgonetki zaparkowanej na ulicy. Roger położył mi rękę na ramieniu. Wszystko w porządku? Przybyłeś tu w samą porę. Trzymałem się blisko ciebie. Jesteś bardzo podobny do Jamesa. Czułem, że Chimera trzy cię polubi. Wskazał na Mary. Jak długo twoja przyjaciółka była z tobą w kontakcie? Myślę, że dwa dni. Powinna wrócić do siebie. Na wszelki wypadek zawieziemy was oboje do szpitala. Mary i ja zostaliśmy zabrani do bazy wojskowej, gdzie lekarze przeprowadzili serię testów naszych mózgów. Na szczęście stwierdzili, że wszystko w porządku, choć nie byli tego do końca pewni. Zapewnili mnie, że Mary też wkrótce wróci do zdrowia. Chcieli tylko, żeby została w szpitalu jeszcze trochę. Bardzo mi przykro, że cię to spotkało, powiedział mi Roger. James pomagał w opracowaniu oprogramowania zabezpieczającego, dzięki któremu nawiązał kontakt z Chimera trzy. Obiekt szczególnie go polubił, ale myśleliśmy, że nasze protokoły bezpieczeństwa są szczelne. Zwiesił głowę. Nie były. W pracy moi współpracownicy mieli mnóstwo pytań o Jamesa i Mary. C I A zatuszowało sprawę. Wersja, którą przedstawili w Keystone, głosiła, że James wyjechał do innej pracy na Florydzie, a Mary jest na zwolnieniu lekarskim. Przytaknąłem. Powiedziałem, że nie wiem nic więcej poza tym, co przekazała pracownikom firma. Po wyjściu ze szpitala przez kilka kolejnych dni bolała mnie głowa, ale potem zaczęło mi się poprawiać. Jedyny problem polegał na tym, że czasami czas znów przeskakiwał. Traciłem od trzydziestu minut do godziny. W tych przerwach robiłem rzeczy, których nie pamiętam. To przerażające, ale mam nadzieję, że te przerwy czasowe też wkrótce znikną. Jeśli nie, nie wiem, co zrobię, ale przynajmniej nie jestem sam. Przynajmniej mam Mary, z którą mogę o tym wszystkim porozmawiać. Jesteśmy w tym razem. Zadzwoniła do mnie dzisiaj, żeby powiedzieć, iż w końcu wyszła ze szpitala. Bierze trochę wolnego przed powrotem do pracy, ale czuje się też o wiele lepiej. Mamy się spotkać jutro na kawie. Mam tylko nadzieję, że to naprawdę z nią rozmawiałem, a nie z jakimś głosem w mojej głowie. Autor opowiadania The God Circuit. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes.
Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Sebastian Król, Gregorikos, Wiktor Walczak, Milkey Rainbow, Krzysztof Kozak-Ślęzak, Stary Trześwy, Tommy Lee Jones, missus Line dziewięćdziesiąt siedem, Adrian Masłowski, Alexni T V, Ordinary Ozzy, Żelka, Utary Drace, Mati sto jeden M, Haron Phoenix Gerson, Olivia, Shadow Ninja, Sabina Skręt, Boa Krztusiciel, Cichu sześć sześć sześć, Wrona, Mace, Szat Olo, Mikołaj Kowalski, Cadar, Petros, Ewelina Kaczyńska, Klaudia Wojciechowska, Zombie, G B B trzy, Szef Kojot, Wojciech Ślusarczyk, Sasuke G T osiemdziesiąt sześć, S M D, Umbiringunda, Jula Janiszewska, Dominik Szafot, Bogon Trypi, Maciej Witkowski, Jimmy jeden trzy trzy siedem, John Jigsaw Kramer, E B B, Nathan Neilo, High Player, Oblivion, Filip Jurczyk, Little Nia, Rastuch osiemdziesiąt dziewięć, Emilos, H X V V X N oraz Sandra B. Do usłyszenia.